Dzień dobry drodzy widzowie. Dyski Dropa to mistyczne i niezwykle tajemnicze artefakty. Są to jedne z najdziwniejszych zabytków archeologicznych kiedykolwiek odnalezionych przez człowieka. Znaleziska są na tyle charakterystyczne i niecodzienne, iż w pewnym momencie zaczęto zastanawiać się, czy aby przypadkiem nie są mistyfikacją. Dyski Dropa to zbiór 716 idealnie okrągłych kamiennych dysków, których wiek oszacowano na ponad 12 tysięcy lat. Na zdecydowanej większości z nich znajdują się niezrozumiałe dla nas tajemnicze symbole i niewielkie znaki, które mogą przypominać hieroglify. Kamień, z którego wykonano dyski, to granit, a ich średnica wynosi w największych znaleziskach nawet 30 cm i zawierają dwa rowki wychodzące z wewnętrznego otworu w postaci podwójnej spirali. Artefakty wykonane są z niesamowitą precyzją i widać, że przy ich tworzeniu zadbano o najmniejszy możliwy detal. Wykonanie tak idealnie wyglądających dysków wymagało olbrzymiego kunsztu, delikatności i odpowiednich narzędzi, co tym bardziej zdumiewa ze względu na fakt, iż dyski mają pochodzić sprzed 12 tysięcy lat. Historia związana z odkryciem dysków, jak i ich dalsze losy, jest równie interesująca, co one same. Do tajemniczego odkrycia miało dojść w latach 1937-38 w górach Bayan Karaula na granicy Chin i Tybetu. To w tym regionie ekspedycja Chińskiej Akademii Nauk pod kierownictwem archeologa Shi Puteja natknęła się na jaskinię, w której odnaleźli coś niezwykle przerażającego i równie niezrozumiałego. Było to odkrycie tak dziwne, iż ciężko było je w racjonalny sposób przedstawić i opisać. Jaskinia niemal w całości wypełniona była tajemniczymi rysunkami naskalnymi, na których zauważono linie z innych rysunków, które zostały zinterpretowane jako inne układy gwiezdne, które łączyły się z naszym Układem Słonecznym. Ekspedycja udała się w kolejne, głębsze obszary jaskini i w tym miejscu chińscy badacze odnaleźli coś bardziej zdumiewającego niż naskalne rysunki sugerujące połączenie między naszym Układem Słonecznym a drugim nieznanym. Na tyle jaskini odkryto setki niewielkich wyżłobionych w skalnej ścianie grobów. Ich rozmiar zmylił naukowców, którzy początkowo nie byli przekonani, czy w tak małych grobach może ktokolwiek spoczywać. Zdumienie było ogromne, kiedy chińska ekspedycja zauważyła, iż w grobach znajdują się szkielety nie przekraczające łącznej wysokości 120 cm z nad wyraz zdeformowanymi czaszkami.
Czy były to ludzkie szkielety? Tego nie potwierdzono ani temu nie zaprzeczono. To właśnie w pobliżu grobów odkryto 716 tajemniczych dysków. Patrząc na dyski Dropa, pierwszym skojarzeniem jest współczesna płyta CD, jednak starożytne chińskie cywilizacje używały tego wzoru od tysiącleci, a dokładnie były to dyski bi. Dyski bi to rodzaj artefaktu, który wytwarzano w starożytnych Chinach zazwyczaj z nefrytu. Najstarsze dyski bi pochodzą sprzed około 7000 lat, a ich największa produkcja miała miejsce w drugim i pierwszym tysiącleciu przed naszą erą. Nikt nie wie, skąd starożytni Chińczycy wzięli wzór dysku, dlaczego przyjął taką, a nie inną formę i czemu pierwotnie miał służyć. Współcześnie znamy młodsze niż dyski interpretacje ich funkcji, budowy i przeznaczenia. Bi początkowo nie były pokrywane jakimikolwiek wzorami, rysunkami czy symbolami. Były idealnie płaskie, co tym bardziej zastanawia archeologów. W późniejszym okresie na dyskach zaczęły pojawiać się różne wzory, spirale, rysunki i inne mniej zrozumiałe symbole. Młodsze dyski od starszych, oprócz inskrypcjami, różnią się wartością materiału, z jakiego zostały stworzone, tudzież te młodsze robiono z cennych kamieni. Dyski bi jednoznacznie zostały określone jako przedmioty rytualne o cechach magicznych. Były stosowane przez ówczesnych chińskich szamanów i magów. Wiemy, że wykorzystywano je w trakcie rytualnego składania ofiar dla bogów, a także używano ich podczas ceremonii pogrzebowych. Dyski najczęściej odnajdywane są właśnie w grobowcach, podobnie jak w przypadku dysków Dropa. Dyski bi oraz Dropa są do siebie niezwykle podobne. Zostały odnalezione w podobny sposób, czyli w grobowcach, wyglądają niemal identycznie, wykorzystując ten sam wzór z otworem, a także ich rozmiar jest bardzo zbliżony. Jedyną różnicą między nimi jest ich wiek. Z dyskami Dropa powiązana jest bardzo ciekawa historia naukowca, który zdecydował się opublikować rozszyfrowaną treść jednego z nich. Naukowiec bardzo szybko zniknął ze świata naukowego i słuch o nim zaginął. Czym na to sobie zasłużył? W 1962 roku chiński profesor z Akademii Prehistorii Tsum Un Nui opublikował rozszyfrowaną treść jednego z dysków. Niestety nie wiemy, jaką metodą posłużył się badacz, ani w jaki sposób odszyfrował symbole mające mieć około 12 tysięcy lat. Nie wiemy, czy podana przez profesora treść to jego interpretacja widocznych symboli, w których zrozumiał przedstawioną na nich historię, czy być może rozszyfrował znaczenie znaków i symboli z tego okresu.
Za jakie słowa badacz utracił swój autorytet? Była to rozszyfrowana treść jednego z dysków, a brzmiała ona tak. Zeszli z chmur na swoich powietrznych pojazdach. Przed świtem nasi mężczyźni, kobiety i dzieci ukrywali się w jaskiniach 10 razy. Kiedy wreszcie zrozumieli język migowy przybyszów, Dropa pojęli, że przybysze mają pokojowe intencje. Badacz zasłynął z wypowiedzi, w których otwarcie sugerował, że około 12 tysięcy lat temu w miejscu odkrycia dysków katastrofie uległ statek obcej cywilizacji z gwiazdozbioru Wielkiego Psa. Część rozbitków, która przeżyła, przez lata ukrywała się w górach, budując w ich wnętrzu skomplikowaną sieć tuneli. Ta wypowiedź była ostatnią, jaki chiński badacz wypowiedział jako naukowiec. Z jej powodu stracił tytuł naukowy i został uznany za wroga narodu chińskiego. Mówi się, że wkrótce potem udał się do Japonii na dobrowolne wygnanie, gdzie zmarł niedługo po ukończeniu rękopisu swojej pracy. W 1968 roku dyski Dropa zwróciły uwagę rosyjskiego naukowca Sajcewa, który opublikował pracę chińskiego naukowca i przeprowadził dokładne analizy oraz testy dysków. Wyniki pracy były zdumiewające, gdyż ujawniły pewne bardzo szczególne ich właściwości. Jak wiemy, dyski wykonane zostały z granitu, jednak zawierały bardzo wysokie stężenia kobaltu i molibdenu, a także innych rzadkich metali. Zwrócono uwagę na fakt, iż granit, z którego wykonano dyski, to niezwykle twardy materiał. Nie wiemy, za pomocą jakich narzędzi, które umożliwiałyby ludziom sprzed 12 tysięcy lat wyrzeźbienie symboli, zwłaszcza tak drobnych i idealnych, dokonano tak niesamowitej pracy. Analizy wykazały, że dyski były kiedyś naładowane elektrycznie lub działały jako przewodniki elektryczne ze względu na zaskakujący rytm oscylacji, który został zarejestrowany za pomocą oscylografu. Sytuacja z dyskami Dropa jest bardzo dziwna i pełna tajemnic. Wiemy, że w 1994 roku niemiecki naukowiec Hartwig Hausdorff i jego kolega Peter Krassa odwiedzili Muzeum Banpo w Xi'an w Chinach, gdzie przedstawiono im informację, że przełożeni dyrektora muzeum nakazali zniszczenie dysków i oficjalnie nie uznają ich istnienia. Hausdorff dowiedział się, że chiński rząd nie dysponuje jakimikolwiek oficjalnymi danymi o plemieniu zwanym Dropa ani w okolicy odkrycia dysków, ani w innych częściach Chin.
Teraz dochodzimy do momentu, w którym należy zastanowić się, czy kamienne dyski Dropa to autentyczne odkrycie artefaktów sprzed 12 tysięcy lat, czy skrzętnie zaplanowana mistyfikacja i wielkie oszustwo. Współcześnie uważa się, że Tsum Um Nui nie jest prawdziwym chińskim imieniem. Co więcej, o tym chińskim archeologu nie ma żadnej wzmianki w jego ojczystym kraju poza przedstawionym związkiem z dyskami Dropa. Według niemieckiego naukowca Hartwiga Hausdorffa Tsum Um Nui to dawna nazwa japońska, ale dostosowana do języka chińskiego. Więc w tym przypadku mamy do czynienia z pierwszą dziwną sytuacją, w której rzekomo chiński naukowiec nie posiadał chińskiego imienia ani nazwiska. Dodatkowo z niewiadomych przyczyn te dane powiązane są tylko z dyskami Dropa, bez jakiejkolwiek wzmianki z innymi sprawami archeologicznymi. Co więcej, zdecydowanej większości nazwisk i źródeł nie da się jednoznacznie potwierdzić i nie można ustalić istnienia uczonych sowieckich czy chińskich, którzy brali udział w sprawie. Uwagę zwraca także fakt potencjalnego rozszyfrowania treści jednego z dysków, a także informacja o rozkazie zniszczenia ich przez Muzeum Banpo w Xi'an. W tej sytuacji możemy mieć do czynienia z mistyfikacją, z której zdano sobie sprawę i podjęto kroki mające na celu wyciszenie całego wydarzenia lub z autentycznym odkryciem, którego wartość i znaczenie wystraszyły ówczesne chińskie służby, które uznały znaleziska za zagrożenie i podjęto decyzję o skutecznym wyciszeniu sprawy poprzez zniszczenie bądź ukrycie artefaktów, usunięciu naukowców biorących udział w odkryciu z przestrzeni publicznej, w tym zniszczenie ich akt i danych z każdego możliwego szczebla chińskiej administracji i miejsc ich pracy, a także ostateczne stworzenie warunków do tego, aby odkrycie zostało uznane za mistyfikację. Jak widzimy, sprawa dysków Dropa jest bardzo ciekawa i złożona. Nie mamy w tym przypadku pewności, czy jest to mistyfikacja, czy autentyczne odkrycie. Jednak podobieństwo dysków Dropa do dysków Bi sprzyja twierdzeniu, że mogły być one autentycznym, bardzo niewygodnym znaleziskiem sprzed wielu tysięcy lat. Jak zareagowałby świat, gdyby oficjalnie powiedzieć, że 12 tysięcy lat temu Ziemia została odwiedzona przez przybyszów z innych planet? Oficjalne wypowiedzi w tym temacie mogłyby wywrócić świat do góry nogami. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Zapraszam Was do polubienia strony 4 Strefy Tajemnic na Facebooku. Dziękuję za Waszą uwagę i życzę Wam miłego i spokojnego dnia. Do usłyszenia.